Jest milion rzeczy, które można robić bez użycia ciężkiego sprzętu w nocy na przykład. A pan to gdzie? O, nie, nie, nie. Wypierdalaj.
No, no.
Jedź, jedź.
Patrz, jeszcze będzie się wciskał. Ale chuj.
Jebał ci ktoś kiedyś ten paluszek, kurwa!
Gościu! No ty też wiesz, opanuj się trochę. Wiesz, można kogoś nie wpuścić, ale...
Nagrany jest. Krew mi leci.
No...
Numer rejestracyjny powiedz na głos, to będzie nagrany.
No nie widzę jego numeru rejestracyjnego.
Kurwa.